Siemano wszystkim! Dzisiaj połapiemy trochę cheaterów na RFSMP. Ale zanim przejdziemy do łapania cheatera, na początku trzeba przygotować pułapkę. Dlatego po prostu rozkopujemy sobie kilka bloków, następnie stawiamy skrzynkę, do niej diamencik z podpisem brawo, zgarniasz bana, a następnie uciekamy stąd, murujemy wszystko i czekamy na pierwszego X-rayowca. I tak właśnie wygląda nasz charakterystyczny punkt na mapie. Myślę, że tutaj nie jedna osoba się będzie przewijała, dlatego czekamy na pierwszą ofiarę. W okolicy mojej pułapki już zaczęła tutaj krążyć jakaś osoba, także zaraz całkiem możliwe, że złapiemy cheatera. Zmieniamy perspektywę i jak sami widzicie, ta osoba tutaj się zbliża właśnie do naszej pułapki. Zobaczymy, czy jest ona odpalona. Zwróciła uwagę tutaj, rozkopuje od razu piach i uwaga, i uwaga, i co, i co, i co, panie kolego? Czego tam szukałeś, co? Skrzyneczki? Banicja dla ciebie się należy, mimo tego, że tam się nie dokopałeś. Mimo tego, że tam się nie dokopał, to jest to dla mnie bardzo oczywiste, że musi mieć on cheaty. A pod sam koniec zapraszam was na serwer pixelpark.pl, tylko proszę nie cheatujcie, dobra? Ten gracz naprawdę był wyjątkiem. U nas miejsca na haksów nie ma, ok? Żeby było jasno.